W regionie w dalszym ciągu ogranicza zatrudnienie. Nie docenia się także pozostałych korzyści płynących z faktu działalności Kronospan w Szczecinku. Na przykład firma transportowa obsługująca nasze zakłady, mimo tego, że nie ma siedziby w Szczecinku, właśnie tutaj zarejestrowała większość swoich środków transportu. Tym samym to nasze miasto czerpie korzyści podatkowe z tego tytułu. Pragniemy zaapelować o merytoryczną dyskusję na temat jakości powietrza w naszym mieście. Nie negujemy swojego wpływu, jednak pragniemy, aby mieszkańcy mieli dostęp do informacji dotyczących wszystkich źródeł zanieczyszczeń na terenie Szczecinka. Naszym zdaniem tylko w ten sposób będziemy mogli rozpocząć pracę nad poprawą wizerunku naszego miasta oraz sprawić, aby mieszkańcy odnaleźli utracone zaufanie do zaangażowanych w sprawę organów, przedsiębiorstw i organizacji. Pragniemy także zapewnić mieszkańców Szczecinka, że nikt w Kronospanie nie postępuje niefrasobliwie. Każdy z nas zdaje sobie sprawę z wpływu zakładów na otoczenie i dąży do tego, aby to oddziaływanie było jak najmniej uciążliwe. Prosimy, abyście pamiętali też o tym, że pracownicy zakładów Kronospan w Szczecinku oraz pracownicy ponad 600 zakładów w promieniu do 50 km od Szczecinka współpracujących z Kronospan to również mieszkańcy tego miasta i regionu.
Szanowni Państwo, przeczytam teraz list pracowników. Jest to list poparcia dla zakładów Kronospan w Szczecinku skierowany do lokalnych władz, instytucji i organizacji. My, jako pracownicy zakładów Kronospan w Szczecinku, mieszkańcy Szczecinka oraz osoby popierające działalność Kronospan w Szczecinku, apelujemy do Państwa o rzeczowe podejście do kwestii wypełniania przez nasz zakład norm środowiskowych. Wiemy, że są Państwo pod wielką presją środowisk, które ignorują wyniki ekspertyz wielu certyfikowanych laboratoriów, które potwierdzają fakt, iż nasze zakłady spełniają normy emisyjne wyznaczone w odpowiednich decyzjach. Nasze zakłady przez wiele miesięcy były oskarżane o emisję benzoapirenu. Okazało się to nieprawdą. Raport WIOŚ dotyczący jakości powietrza dla województwa zachodniopomorskiego za 2009 rok stwierdza, że za zawartość benzoapirenu w powietrzu na terenie Szczecinka odpowiedzialne są głównie domowe źródła ogrzewania. Podobnie jest w przypadku pyłów PM10. Ostatnia odpowiedź Ministerstwa Zdrowia na interpelację posłów Czesława Hoca i Stefana Strzałkowskiego potwierdza, że stan zdrowia mieszkańców Szczecinka jest statystycznie taki sam jak stan zdrowia Polaków w pozostałej części Polski. Praca naszych instalacji przemysłowych przez ostatnie kilkadziesiąt lat nie miała na to żadnego wpływu.
Obecnie obserwujemy kolejne zamieszanie dotyczące emisji amoniaku. Informacje przekazywane przez urzędników oraz media nie uwzględniają tego, iż normy zawartości tego związku w powietrzu nie zostały przekroczone. Podawane są jedynie pomiary maksymalne, a pomijane te, które są na poziomie wartości śladowych. Szanowni Państwo, zakłady Kronospan w Szczecinku są naszym wspólnym dobrem. Dają utrzymanie około 5000 osób w regionie. Dla wielu rodzin praca w zakładach Kronospan jest jedynym źródłem utrzymania. Jako pracownicy zakładów Kronospan pragniemy wyrazić zaniepokojenie eskalacją nieodpowiedzialnych wypowiedzi przedstawicieli władz oraz polityków, które nie uwzględniają złożoności sytuacji. Lekkomyślnie szafują oni setkami miejsc pracy w regionie, gdzie bezrobocie sięga prawie 26%. Zakłady Kronospan nie powinny być przedmiotem rozgrywki politycznej. Wysyłamy ten list jako wyraz poparcia dla zarządu Kronospan oraz tych, którzy merytorycznie starają się przedstawić zaistniałą sytuację. Prosimy o wsparcie w zaistniałej sytuacji. Dziękuję.
Należy tu chyba podsumować to takim hasłem: organizacjo kłamców, nie ogłupiaj mieszkańców! Organizacjo kłamców, nie ogłupiaj mieszkańców! Organizacjo kłamców, nie ogłupiaj mieszkańców! Organizacjo kłamców, nie ogłupiaj mieszkańców!
Teraz parę słów powiedzą do Państwa przedstawiciele załogi.
Dzień dobry Państwu, kolegom, koleżankom, współpracownikom. Do dodania jest niewiele, najwięcej do powiedzenia mają nasi przeciwnicy, ci, którzy w sumie wiedzą najmniej. Ja chciałbym zapytać przedstawicieli z dziwnego zrzeszenia, które zachowuje się niemalże jak sekta, jak to możliwe, że zarzuca nam się zatrucia, wszystkie choroby płuc, dróg oddechowych? Czy jeśli dziecko zbije sobie kolano, też będziecie oskarżać Kronospan? Czy do tego dążycie? Usłyszeliśmy tu również pod naszym adresem, że zostajemy przekupieni, że do wypłat mamy to jakieś gadżety. No nieprawda, niestety wypłaty mamy przelewane na konto i gadżetów, gazet, no niestety nie sposób tą drogą nam jakoś przekazać. Jesteśmy tutaj, występujemy z przekonania i chcemy pokazać, że jako pracownicy i mieszkańcy miasta, pracownicy firmy Kronospan wcale nie jesteśmy obojętni na ochronę środowiska i czystość środowiska. Również mamy rodziny, również mamy dzieci i na pewno nie jest nam obojętne ich zdrowie i samopoczucie, ich przyszłość.
Pani, która jest zwolenniczką Terry, nazwiska są tu nieistotne, twierdzi, że wszystko można załatać dziurę bezrobocie mamy tak potężne, że jeśli teraz jeszcze dojdziemy do nich, do tych bezrobotnych my, kto da nam pracę? Pytam, czy pani, która tak wielce i mądrze potrafi mówić gdzieś za plecami, czy jest w stanie zabezpieczyć naszą przyszłość, naszych dzieci, nas wszystkich? Dziękuję.
Proszę Państwa, nie chcemy stracić pracy przez politycznych graczy. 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 Burmistrzu drogi, nie chcemy od pana zapomogi. Burmistrzu drogi, nie chcemy od pana zapomogi. Burmistrzu drogi, nie chcemy od pana zapomogi. Burmistrzu drogi, nie chcemy od pana zapomogi.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę Państwa, oboje z mężem jesteśmy zatrudnieni w firmie Kronospan, z czego jesteśmy bardzo dumni i szczęśliwi, ponieważ wychowujemy piątkę dzieci i cieszymy się z tego, że mamy pracę, że mamy za co wychować dzieci, bo ich dobro jest dla nas najważniejsze. W naszym zakładzie pracy pracuje wiele małżeństw, w których obydwoje małżonków pracuje. Są to ludzie, którzy mają swój dorobek około 20 lat pracy i naprawdę ci ludzie są szczęśliwi, skoro tyle lat pracują, nie widzą żadnego zagrożenia dla zdrowia, o co jesteśmy ciągle szykanowani przez instytucję Terra. Czyli jest to nieprawdą, co po prostu jest wobec nas zarzucane nam, tak? Wiemy o tym, że od jakiegoś czasu instytucja Terra jest, znaczy w sumie Kronospan jest celem ataków tej instytucji, tak? Ja powiem tak, jakiś czas temu, zanim zatrudniłam się w tym zakładzie pracy, roznosiłam ulotki. Roznosiłam te ulotki na osiedlach, gdzie były domki jednorodzinne i uwierzcie mi Państwo, kiedy szło się przez tą ulicę, z kominów leciał czarny dym, jeden wielki smród, dlatego nie obwiniajmy Kronospanu za całe zanieczyszczenie w Szczecinku. Jeżeli tak dalej pójdzie, to niestety właściciel zamknie zakład, a z tym się wiąże to, że stracimy miejsca pracy. Do czego to doszło, żebym ja dzisiaj musiała prosić o to, że chcę pracować. Ta praca powinna być dla wszystkich.
Para wodna to nie dymy, my nie szkodzimy. Para wodna to nie dymy, my nie szkodzimy. Para